Rozdział 27. Upadek kłody. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko udali się do lasu. Najpierw szli prosto, potem skręcili w prawo, a potem skręcili w lewo. Ar, to jest kłoda, rzekł Czesław. To jest stara kłoda, która upadła z jakiegoś jednego drzewa nad jeziorem Szanfisz. Ar, powiedział Ksawery. Szanfisz? Tak? Przesadzał Hapaczeszko. Tak, zgodził się Aleksander. Czy możemy stać na kłodzie? Zapytał Czesław. Ar, zobaczymy. Może staniemy na tej kłodzie, a może nie. Jeszcze nie wiadomo, rzekł Aleksander. Ksawery próbował dostać się do kłody. No co? Zapytał Hapaczeszko. Wejdziesz? Tak, wejdę, odparł Ksawery. I Ksawery na szczęście nie spadł z kłody. Śpiewamy cały upadek kłody. Ar, zapytał Ksawery. Tak, śpiewamy, odparł Hapaczeszko. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko zaczęli śpiewać całą piosenkę pod tytułem Upadek kłody. Upadek kłody. Czesław i Aleksander są kapitanami. Wszyscy piraci są z pirackimi beretami. Skarby i kryształy, które na dwóch wyspach były. My poszukujemy minerały, które w kopalni się schowały. Szukamy diamenty, szmaragdy i rubiny. I co z minerałami zrobimy? Kłody rozpadały z ziemi kłody. To jest upadek kłody. Na wyspach Bral, Zwolin i Lorek. To jest przy ścieżce Borek. I wy macie więcej skarbów. Znam dużo szlaków i w lesie mieszka dużo szpaków. Ale Pawla wytłumaczyła mi, kolego, ze zniszczonymi kłodami nie ma co sobie zawracać głowę. Wykradliśmy eliksir, który wypiliśmy. Mieliśmy pirata Szkorbutu, ukrył się, gdy szkorbut mieliśmy. Na wyspach Zwolin i Lorek. Musimy szukać kolejnych skarbów. Każdy pirat boi się, że może zginąć. Kłody rozpadały z ziemi kłody. To jest upadek kłody. Na wyspach Bral, Zwolin i Lorek. To jest przy ścieżce Borek. I wy macie więcej skarbów, znam dużo szlaków i w lesie mieszka dużo szpaków. Ale Pawla wytłumaczyła mi, kolego, ze zniszczonymi kłodami nie ma co sobie zawracać głowę. Znamy Jeromenko i jezioro Jachanko. Miejsca te znajdują się na wyspie Zwolin. Czesław był winien, że robił wielki błąd. Dlaczego? Gdy każdy pirat ukradnie skarby, będą przygody wielkie. Kłody rozpadały z ziemi kłody. To jest upadek kłody. Na wyspach Bral, Zwolin i Lorek. To jest przy ścieżce Borek. I wy macie więcej skarbów, znam dużo szlaków i w lesie mieszka dużo szpaków. Ale Pawla wytłumaczyła mi, kolego, ze zniszczonymi kłodami nie ma co sobie zawracać głowę.
Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko skończyli śpiewać cały upadek kłody. Ar! Krzyknęli wszyscy. Nadeszła cisza. Ksawery próbował trzymać równowagę. Potem niestety spadł na ziemię. O la la! Rozraził się Ksawery. Co się stało? Zapytał Hapaczeszko. Dlaczego jesteś smutny? O la la! Upadłem z kłody. Ar! Odrzekł Ksawery. Nie szkodzi, odrzekł Hapaczeszko. Nie martw się, jęknął Ksawery. Na szczęście Ksawery nic nie stłukł się. My już śpiewaliśmy cały upadek kłody. Ar, powiedział Czesław. Dobrze, ale pięknie śpiewaliście całą piosenkę. Jestem bardzo zachwycony. Świetnie, odrzekł Ksawery. No co, pójdziemy dalej? Rzekł Hapaczeszko. Tak, idziemy dalej. Ar, odparł Czesław. No to idziemy, bąknął Aleksander. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko opuścili jezioro Szanfisz z kłodą i szli dalej ścieżką. Udali się do miejscowości Przystupa. Najpierw szli prosto przez Szafirową, potem skręcili w lewo przez Rolną, potem w prawo przez Azaliową, a potem przez Bażantową. Oho, a co to? Co to za skarb? Zaciekawił się Hapaczeszko. To jest seledynowy, wielki kamień, który pochodzi z Wenezueli. Ar, odparł Czesław. Czesław otworzył ciemnobłękitną skrzynię, wyciągnął ze skrzyni seledynowy kamień, wziął go do prawej ręki i zamknął skrzynię lewą ręką. Ar, już mam seledynowy kamień, powiedział Czesław. Tak, panikował Hapaczeszko. Mam seledynowy kamień, który pochodzi z samej Wenezueli, odrzekł Czesław. Już masz całą kolekcję skarbów. Ar, zaciekawił się Aleksander. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko udali się do jubilera. Przyszedł do Czesława, Aleksandra, Ksawerego i Hapaczeszka pan Wacław Woźniak. Ojej, piraci, a co macie w rękach? Zapytał pan Wacław. My trzymamy wielki, seledynowy kamień, który pochodzi z Wenezueli, odparł Czesław. Z Wenezueli? Zdziwił się Wacław. Nie. Seledynowy kamień może pochodzić tylko z Kolumbii, a nie z Wenezueli. Przepraszam pana, a czy możesz mi pożyczyć ten kamień? Zapytał Aleksander. Oczywiście, pokiwał Wacław. Oczywiście, że możesz mi pożyczyć ten kamień. Czesław dał Aleksandrowi seledynowy kamień. Potem Aleksander dał panu Wacławowi Woźniakowi seledynowy kamień i pożyczył ten kamień.
Ten kamień jest piękny, świecący się i błyszczący, ale bardzo twardy. Jest w kształcie ośmiościanu, powiedział pan Wacław. A czy ty masz ten minerał w pracowni jubilerskiej? Zapytał Ksawery. Niestety jeszcze nie mamy, ponieważ nie dałoby się go sprzedać, odparł Wacław. Szmaragdowy kamień będzie dopiero za 70 lat, gdyż nie dożyję. Panie Wacławie, umrzesz dopiero za 40 lat, powiedział Aleksander. Czy możesz dać mi szmaragdowy kamień? Zapytał pan Wacław. Tak, mogę, odparł Ksawery. I pan Wacław dał Ksaweremu szmaragdowy kamień. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko pożegnali się z panem Wacławem Woźniakiem i opuścili jubiler. Najpierw szli prosto przez ulicę Bażantową, potem skręcili w lewo przez ulicę Miłą, a potem skręcili w lewo przez ulicę Brzozową i opuścili Przystupę. A dokąd idziecie? Zapytał Hapaczeszko. Idziemy świętować Wigilię Bożego Narodzenia. Teraz mamy grudzień. Powiedział Czesław. To dobrze, zgodził się Aleksander. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko poszli do lasu.